<laughs> Będzie, co?
Co tu się dzieje?
O, o co panu?
Co pan robi?
To nie ja, to nie ja. O co panu chodzi? To nie ja jestem. Znaczy, no, znaczy to ja, ale no ktoś, ja właśnie gasiłem tą...
Jak nie pan?
O Jezus, dobra. Yy,
Gasił to pan paliwem, rozumiem.
no, tak, tak. Paliwo, tak. Ale, proszę pana. Yy, wie pan, że yy, takie coś jak, yy, no, święta nie istnieje.
Jak nie istnieje? Przecież dzisiaj są.
Co pan gada?
Dzisiaj są.
No wiem, ale no, nie uważa pan, że takie udawanie, że wszyscy są szczęśliwi i tak dalej, to wie pan, myśli pan, że to jest jakieś dobre?
No tak.
O Jezus, wy się nigdy nie nauczycie, naprawdę.
Nauczymy. To jest bardzo fajne.
To powiedz mi, co jest dobrego w świętach?
Oddawanie prezentu.
Hmm, chyba zabieranie od innych hajsu.
To czasami trzeba podatki wziąć.
<laughs> Dobra, powiem ci tak, em, w ogóle, ty patrz, święty Mikołaj!
Gdzie?
A tfu. Nie ma świętego grubasa. To jeszcze bardziej trzeba zapalić, to się nie jara w ogóle. Eee, dobra. Już się ja... Nie. No co za gówniane drzewo, no. O Jezu, w końcu cieszyłem tą pieprzoną choinkę.
La, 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 la.
Boże, tam ci jeszcze...
Dzień dobry, wesołych świąt.
Czekaj, wnusiu, ja nie nadążam.
Sąsiedzie, przecież ja nie pana wnuczek, ile mam panu to powtarzać?
A.
Co się pan tak patrzy?
No...
Mareczek, poczekaj chwilę. I co się pan tak patrzy?
Okej.
E, no bo jakby... E, no bo... E, jakie święta?
No magia świąt przecież, proszę pana. No tam już choinka gotowa, każdy przyjdzie sobie odebrać prezent.
No ale...
O!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę bardzo.
Władimircu, to dla mnie?
Tak.
Dziękuję bardzo. I dobra.
Idź mi stąd!
Flaszka i spi...
Ej, pa! Święty Mikołaj!
Gdzie?
No tam, tam. Czekaj tam, ej, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Tutaj za rogiem, tutaj za rogiem, tam, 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 tak.
A, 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 psu!
Tam jest za rogiem, tak, tak. Dobra, po, poczekaj. To nie jest magia świąt, tylko magia siedzenia na kiblu. Chłopie, przecież po tych wszystkich kolacjach i tak dalej masz siedzenie na kiblu.
O, to nie istnieje.
Panu, no przekazywanie sobie prezentów, no magia świąt, każdy jest radosny prawie, że i... No cóż więcej powiedzieć, radość w życiu, no co mogę powiedzieć?
Mikołaj.
To nie jest w ogóle... Nie, to nie jest...
Proszę pana, pa, pan jest dzisiaj jakiś nie w sosie, no pr- niech się pan idzie lepiej przespać i
Tam nie było
Ale
przemyśli to, co pan mówi.
Mikołaja.
patrz, patrz!
Pan na, ale pan nawet nie wie, co dzisiaj pan mówi, przecież za trzy dni będą święta, proszę pana, proszę iść do domu i lepiej przemyśleć to.
Napij się pan melisy, bo zieloniawy się pan stał.
Magia świąt będzie, proszę pana.
Dobry.
No bo człowieku, patrz, nawet jak spytam tego tutaj starca, czy jest magia świąt. Proszę pana, czy, czy jest coś takiego jak magia świąt?
A, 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 psu!
O, panie, panie, czy jest coś takiego jak magia świąt?
Yy, w sensie, że Mikołaj?
No.
Nie wiem.
No to jest czy nie?
Yy, raczej nie, ale jestem pewien.
No, no i bardzo dobrze, widzisz, nie ma magii świąt, nie ma czegoś takiego.
Ale...
Gadacie głupoty, on, ale on nawet nie wie, co to są święta, chłopie.
Ale ja jestem... Ja tylko wiem, co to jest zdawanie paczek, bo jestem kurierem.
No właśnie.
<laughs> Dobra, to y, ten... Y, <laughs>
Wiesz ile to je, wiesz ile to jest dwa plus dwa?
Eee, pięć.
No właśnie, no to w chuj się pan go pyta.
dwadzieścia dwa. Jezu, dobra, posłuchaj mnie. Ty, Boże.
A, a psiu!
Dobra, niech pan idzie się przespać.
Dziecko.
Do widzenia, ja tutaj listy muszę i...
Dobra. Dobra, panie, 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 a zaprowadzi mnie pan do swojego domu i przynajmniej obgadamy, o co chodzi z tymi świętami?
Yy, przepraszam.
Wie pan mi, o co chodzi.
I tamten dom tam, widzi pan ten
Nie, katarek. Taki kraj.
Tak, i mam poczekać, tak?
naprzeciwko i no, ten dom. I tak, niech pan poczeka przed drzwiami.
Okej, niech pan obędzie.
Mareczek!
No.
Kurwa, łap te listy!
Jezu, e, no to teraz, teraz trzeba czekać na tego różowego babiarza. Dobra, co to jest za domek w ogóle? Wygląda na bogaty. W sumie kamienica, ale dobra. Jakiś bałwan to chyba przez niego zrobiony. Można zniszczyć. Bałwan też jest gównem. No i przy okazji teraz czekać na tego różowego debila. No to się zdrzemnę tutaj na śniegu. Boże, kolejny bałwan. Uff.
Nie spać, kurde!
A. Co? Co? Gdzie? Nie! Zostaw! Nie, nie, kop drugi raz! O co ci...
Dobrej nocy życzę wam.
Chodzisz?
E...
Zdziszek, idź do domu!
E, e.
Dobra.
Boże.
No i super. Chodź.
Dobra, czego ty chcesz? Czemu on tu ciągle leży?
Nie wiem, co to jest. Takie czerwone R zaczyna się. I wchodzisz.
Dobra. Co to jest?
Nie wiem w sumie. A, prezent od cioci Jadwigi.
Jadwigi. Mhm, prezenty.
I pchu, i sąsiadki Jadwigi.
Dobra, mogę może usiąść? Ale tu jest ray tracing.
Dobra. No to proszę pana. E, opowiedz mi coś o tych świętach, bo na, n, może ja nie rozumiem, co to jest. Nie?
No słuchaj pan. Yy, widzi pan tutaj te yy, bombki. No jest to choinka oczywiście. No i jest tutaj gwiazdka. Kurde, nie spaw mi teraz tu.
No.
Jest tutaj gwiazdka betlejemska. No i proszę pana. W Wigilię dwudziestego czwartego grudnia
No.
z całą rodziną albo yy, z całymi mieszkańcami tej wioski albo miasta, czy gdzie to tam, zasiada się do stołu wigilijnego i się je różne potrawy, śpiewa się kolendy, no a potem na pastereczkę się idzie, kulturalnie o północy.
O Boże. Jest. Jezus Maria. Przecież to tyle roboty? Jeszcze niepotrzebne rzeczy. Totalnie gówno niepotrzebne. To nie powinno tu w ogóle być. Kto to w ogóle wymyślił? Co to jest? Co to było?
No prezenty roznosił, znaczy no.
Nie wiem. Boże.
I
Jak ci mam u...
Proszę, proszę pokwitować prezent, bo mój dostawca zapomniał.
później.
Później, dobrze.
Ups. Niechcąco. Naprawi pan sobie.
Nie widziałem tego. No, no i później, no i na przykład pod choinką są prezenty później.
Jak, jak ja mam panu wytłumaczyć? Zanim...
Każdy coś dostaje, każdy komuś coś daje i wszyscy są happy.
Boże.
Trochę chęci, dobrego nastawienia i będzie super.
A czy jesteś ty, a czy ty jesteś takim człowiekiem, który jak się da, jak się da dowody, to wtedy yy, wierzysz w coś albo nie wierzysz?
Tak.
A no to da... Przyjdę tutaj jutro i ci pokażę najszczerszy dowód, yy, no, że święta nie istnieją. Pokazać ci?
Nie ma, nie masz szans, chłopie.
Człowieku, to jest po prostu masakra. Nie wiem, w co wy ludzie, w co wy dzisiaj ludzie?
Może jakiś zakład, co?
No, jaki?
Yy. Dzień dobry, kurier, paczka.
Pięć złotych. Dziękujemy.
pięć złotych?
Do widzenia.
Pięć złotych.
Tylko? Dobra, niech będzie dycha.
Tak. To dycha.
Okej. Tylko że jak ty, jak ja wygram, to ty mi dajesz pięć.
Albo dobra.
No.
Tysiąc złotych.
O, nie, chyba, wiesz co? <clears throat> Trzeba trochę lepiej. dziesięć koła.
E, bo mam prezent dla...
Sto tysięcy.
Ej, dzień dobry, bo mam prezent dla p- pana Grinch, o ile się nie mylę.
Mm.
Yy, dzień dobry, kurier, kurier yy, Pocztex Polska.
No. Co to by?
Prezes dla pana Grincha, dziękuję, do widzenia.
O. Dzięki, mordo.
A, zapomniałem, y, panie Grinch, mam, pana, mam dla pana prezent tutaj.
Tym bardziej nie widziałem.
Proszę bardzo. Jeszcze tutaj taki jeden prezent. Od y, twojego starego.
Wywalaj, nie wierzę w święta, idź mi stąd! Dostałem już parę prezentów, ale święta to wielkie...
Ale to jest tylko paczka, to nie jest prezent. Do widzenia. Ej, oddawaj moje auto.
Widzimy się jutro.
A ja ci, a ja ci powiem, że święta istnieją, nie ma szans, sto tysięcy będzie moje.
Mhm, na pewno. Boże, cały dzień, całą noc go szukałem. Ty! Idzie walony. Patrz, kogo przyniosłem, to, to jest święty Mikołaj.
Paluchu.
I patrz. Wiesz co, wiesz co to oznacza? On nie jest czerwony. Wie, wszyscy wiedzą, że Mikołaj jest gruby i czerwony. On jest tylko... E, on jest tylko... Kur... Serio nie działa? A, bo to jest kamera. E, no to tak. E, to, jak widzisz, on jest zwykłym grubasem. Dlatego Mikołaj nie istnieje, dlatego nie ma magii świąt.
Idioto, przecież przed chwilą powiedziałeś, że Mikołaj jest gruby.
No tak, ale on... Ale wszyscy wiedzą, że Mikołaj ubiera się w czerwone ciuchy, a tu czerwonych ciuchów nie ma. A widzisz?
Bo jeszcze świąt nie ma, chłopie.
Są już święta, który jest dzień?
A poza tym, kurde, skąd ty wziąłeś go niby? Kto to w ogóle jest?
No. Yy, gościu z sex shopu.
To kurde, ja pierdzielę. No nie wierzę w ciebie. Tak łatwo nie przekonasz mnie, słuchaj.
Jezu!
Ja ci powiem,
Nie spisałeś się, po co na ciebie wydawałem dziesięć dolarów i po co ja spędziłem z tobą tą noc? Jezus Maria, no.
musisz konkretniejsze dowody znaleźć. Tak to nie masz szans.
Kurde. Ech. A ile mam czasu? Za ile są święta?
Magia świąt zwycięży.
Za ile są...
Bi, bi.
Wszędzie jest magia świąt.
Za ile są święta? I który to jest dzień? Za ile dni?
Nie jeszcze.
Ile?
dwudziesty pierwszy dziś.
Jeszcze mam dwa dni.
Trzy.
W sensie w trzeci, trzeciego dnia są święta, no nie?
No tak.
Fuck. No dobra. E, to jak jutro ci ten... Bo chłopie, ja mam dom po drugiej stronie świata. Dobra, zrobimy tak. Jutro przyniosę wieczorem...
Mnie to nie obchodzi.
Jutro przyniosę wieczorem solidny, bardzo solidny ten... Yy, dowód, no nie? I zobaczysz, że święta nie istnieją. To jest wielki po prostu shit. Zobaczysz.
Słuchaj. Drzwi otwarte.
Wchodzisz w każdej porze i przyjmuję twój dowód. Znaczy, pokazujesz mi swój dowód i zobaczymy wtedy.
Dobra, zobaczysz, te święta po prostu znikną.
Magia świąt zwycięży!
<laughs>
Nie bądź taki łatwy do przekonania, chłopie.
Do przodu, do przodu. I kręć pan w prawo. W prawo kręć, kasztanie. Jezu Chryste. <laughs> W prawo pan kręć. No. I do przodu. Jezu!
Ojej!
I stój, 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 stój.
Dobry! No cóż, przypadki się zdarzają.
E, Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Tutaj przyjechałem dla pana, bo mam dla pana jakiś, jakiś list tutaj dzisiaj przywiozłem.
No panie Grześku, co pan dzisiaj ma?
Nie wiem co to.
Nie ma, nie, nie ma szans, on kurwa jebnie cię zaraz, nie ma szans.
Jak to?
No dobra, pokaż. O, dobra, mam to. Co my tu mamy?
E, niech pan tam czyta, ja tam nie czytałem.
Od kogo to w ogóle?
Nie wiem nawet, ja tylko wożę. Nie interesuje mnie to chyba.
Yy, o Jezus, ale pismo pierwszoklasisty. O Boże, o, weź się tu rozczytaj. Yy. O, okej. Mały przydupasie. Mam taki dowód, że spadniesz z peleryny. Będę z dowodem wieczorem, bo muszę załatwić kilka spraw. Liczę, że prędzej się spalisz i łatwo zgarnę sto koła. Zna, znaczy sto koła i tak zdobędę. J, hashtag J M S, jebać magię świąt. Cringe. No tak, jest cringe'em. Yy,
E, dobrze,
E,
dobra.
podpisane to jest, rozumiem,
Yy,
dzień dobry.
wszystko już ustalone? O,
yy, no tak, wszystko ustalone, myślę.
Mam pytanie. Jezu Chryste.
dobrze. Bo mój pociąg już chce jechać, to już muszę lecieć.
Tak, spoko, spoko.
D- do widzenia.
To do widzenia. Ja tutaj panu wstawię.
Do widzenia.
Zatankujecie se po drodze.
Super.
No to do widzenia.
Do widzenia.
Dobra, tego tutaj, okej. Prezenty chyba powinny wyglądać legitnie. Hmm. Ten czerwony chyba też powinien dobrze wyglądać. No, powinien się nabrać na to, dobra. Pójdźmy teraz do mojego samochodu. Myślę, że się gościu nabierze. No dobra, no to podjadę trochę. I zaraz, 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 zaraz. Tutaj, o. Dobra, pora u- u- użyć swój mechanizm.
To jest.
A kogo przeprowadziłem? Mikołaja! Patrz, to jest Mikołaj, no nie?
<laughs> Chyba cię poje...
I jego prezenty. I już go nie ma! Kur... E, już, już go nie ma.
Chyba cię chłopie coś.
Prezentów też nie ma. Widzisz? Koniec świąt, nie ma świąt. Ma, masz, masz to, co chciałeś. Dałem ci dowód. Zaraz poproszę dziesięć tysięcy.
Ja, ty jesteś pojebany. To, że se tak prezenty rozproszysz i to nie znaczy, że już sto koła. Chłopie, weź ty się lepiej ogarnij albo idź się lecz.
E, ale to był Mikołaj, no przecież zabiłem go, nie ma kto roznosić prezentów.
No, słuchaj. Gadasz głupoty, słuchaj. A skąd ty go niby wziąłeś?
To z biegunu północnego. Znaczy, no z Laponii.
A może południowego?
Eee, a, bo jest jeszcze biegun południowy, tak?
Południowego go wziąłeś?
No, chyba... Na dole, z, na, z dołu go wziąłem.
Czyli południowy.
Chyba tak.
A ja z tego co pamiętam, Mikołaj na pół północnym.
Eee...
Jak cringe'owi rozumie mózg w minutę? Yy, słuchaj chłopie, chłopie, ale ty, ty się uspokój chłopie, przecież ja, ale ja nie będę powtarzał, weź tutaj konkretny dowód mi daj.
Człowieku! Ale był czerwony, był czerwony! Ale...
Na razie to sprowadzasz ty jakiś kurde kumpli z Białorusi i robisz z nich przebierańców. Weź ty się ogarnij lepiej, jakiś konkretny dowód mi daj.
Ale... Jak ja mam ci dać dowód, jak jutro są święta?
No to nie moja sprawa, miałeś tyle czasu i zająłeś ten czas i już nie będzie go. Masz tylko dzień, chłopie.
O. <laughs> Wiesz co, wpadłem na pewien pomysł. Zobaczysz jeszcze dzisiaj, w nocy. <laughs> Zobaczysz, to będzie coś okrutnego.
Nie masz szans.
Nie, to... Oka... Zobaczysz.
Święta, święta istnieją, ty się zawsze mylisz.
Zobaczysz. Zobaczysz, że one przestaną istnieć już pięć sekund.
Ty się mylisz.
<laughs>
Najwyżej co to możesz dążyć do tego menela tu, o, tu tego.
To...
Najwyżej co. Bo i tak nie wygrasz.
Grinch, odbiór.
To...
Grinch.
To tam...
Mam zdjąć tego dzieciaka?
Nie, jeszcze nie. Chcę mu jeszcze uświadomić coś. I wpadłem na pewien pomysł.
Idioto, nie gadaj przez megafon. Słyszałem to.
Stój dziób tam! Jezus, jak mnie wkurza ten dzieciak. Ale teraz przynajmniej wiem, co już mam zrobić.
Boże. To jest... To jest to, to jest ten, to jest ta chatka. Chatka, no dobra. Znaczy tego Mikołaja, tego czerwonego grubego. Dobra.
Kto tam idzie?
Y, o nie.
Ty, szefie, widzę... Kto tam jest?
Kto to jest?
Ty, uważaj.
Ma czap... Ej, on ma czapkę Mikołaja, to może jakiś jego brat.
Może kolega, ty, co robimy?
Nie. Ho, ho,
Mieliśmy
Chodźmy do niego.
ho!
strzelać w każdego, halo?
Ho, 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 drodzy!
Siema.
Ja jestem bratem Mikołaja, nie mówił wam o, o moim przybyciu?
Eee, nie mamy informacji o wizycie.
Nie, nie, spokojnie, ja tutaj od, w odwiedziny, on mu, on, myślałem, że wam mówił.
Tak?
Mu ostrzegał mnie o straży, no nie.
A.
To wiecie.
Eee, dobra, szef tutaj podejmuje decyzję, nie ja.
Ty w ogóle, ty, panie, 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 tam w ogóle, nie, czekaj, ty, ty, tam, tam z tyłu, tam w ogóle widziałem jakieś, jakieś gówno ktoś zrobił, możesz tam pójść, dobra?
Co? Nie, to chyba muszę to sprawdzić, dobra.
Tak. No dobra, to ty sprawdź.
To z-, nie, uważaj tam i ja idę tylko na sekundkę się przejść.
Spróbuj tylko, a powiedz tylko słowo. Ech. E. Dobra. Skończyłeś tam?
Szefie, ej, proszę pana, proszę pana, tam nic nie ma, co pan?
Jak to nic nie ma? U, u.
O co, e, ale gdzie jest?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Gdzie jest szef? Gdzie się podział?
E, tam coś leży.
Gdzie to? Co, co to jest? To prezent jakiś tu leży, czy...
E, ty, odwróć się na chwilę.
Eee,
Środka, bo zimno.
halo, czy... To mi kogoś przypomina, chwila.
Okej. Ręce do góry.
Czy... Z-, jak? Czy to jest...
Rzuć, rzuć broń.
Nie, nie ma takiej możliwości!
A!
O!
Ale już myślałem, że mnie zabije, ale to do naszej się na hita bierze. Boże, ten co sobie gruby sobie sprawił, widzę tutaj jakichś sojuszników, dobra. Teraz tylko tego w środku. O, przeładujemy broń. Ręce do góry!
Mm, Oj, tylko. O!
Co ty robisz? A?
No ale drzwi.
E. No, e, no, no drzwi.
Ale to je naprawi.
E, święty Mikołaj?
Mikołaj.
Co? Ale nie, ale co, co pan tu robi?
E, ty miałeś tu bronić, tak?
Tak.
To widzę, jakie, jaką posraną ochronę sobie kupił. Dobra, to, y, to ty sobie tu jedz, tak, tak. Y, tylko zamknij, jak wyjdę stąd, to zamknij drzwi na klucz, dobra?
To, dobra, no.
Te drzwi, bo tamte się, tamtych się nie da już.
No.
Możesz zamknąć, tak, tak.
No to do widzenia.
To, to cześć. Boże, co tam się stało przed chwilą, nie mam pojęcia, ale pójdę tutaj do tego siwego. Dobra, teraz trzeba wjechać do niego jakoś. Hmm. Może po prostu w odwiedziny. Nie wiem, czy on mnie zna, czy nie. Dobra, wolę, wolę nie wiedzieć, czy on mnie zna, czy nie.
Co jest?
Eee...
A!
Co się tam dzieje?
O! Co jest? Ech. Co to było?
Małek, weź go zabij w końcu. To intruza.
Ech. Wal się no jak mężczyzna, a nie z rakietnicy walisz.
Dobrze, Małek.
Chodź na górę.
Ech. Ech. Ała, ała! Ty kurde, y, patafianie walony! Dobra, chyba się schowałem, chyba mnie nie widzi. Co to było? Nie będzie.
No i co, Marcel, pokonałeś go?
O.
Ała! Mnie tu nie ma! Nie, nie żyję!
Czekaj, jest...
Ugh.
Mamy.
Dobra, święty... O Jezu! Ugh. Dobra, chyba go zabiłem. Wychodzę stąd. Ha, nie żyjesz? Essa z tobą, byku? Że Mikołaj nie istnieje, tylko po prostu ktoś go zabił. Że nie ja go zabiłem.
Dzień dobry.
E, e, e. Okej. Dobra, pora zrobić, pora cyknąć fotę. Dobra, pora stąd spierdzielać. Bo zaraz te elfy się tutaj zbiorą. Pu!
Co pan tu robi?
Yy, ja w odwiedziny. Albo dobra. Siema.
Patrz, policja.
O! O nie, policja Mikołajowa!
O. O nie.
Ui, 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 ui.
Wiecie co? Walić ten, walić ten wasz domek.
Chodź tutaj, murzynku.
O nie! Co jest?
Ojej.
Halo, alarm! Alarm!
Ugh.
A! A!
Policja. Ui, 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 ui. A, trzeba kredes, ła.
Jezu.
Pal się! O! Co to się działo? Boże, ale przynajmniej zjarałem to gówno. O! Już nie ma tego świętego. Idź stąd. Au.
Okej?
Co tu się stało?
A, co się dzieje?
Jak?
A, a.
To jest? Nie było nas tylko przez
Jezu.
Mikołaj, gdzie ty jesteś?
chwilę.
Chodź tu.
Ała, moja głowa, jakby magia świąt lekko zmalała.
Nie. Coś ty zrobił. Niemożliwe.
To nie tak, że właśnie wygrałem milion dolarów. Więc jak coś to możesz sprzedać blikiem, ale tak.
Coś ty zrobił.
Ym, chcia- chciałeś, żebym ci udowodnił, że nie ma świąt, że nie istnieją. To patrz.
Istnieją.
Ich już nie ma.
Kłamiesz. Kłamiesz nadal.
Mikołaja nie ma! On nie istnieje już.
Kłamiesz.
Pogódź się z prawdą, młody.
Kłamiesz.
To już nie te lata.
Kłamiesz. Ja tak tego nie zostawię.
No.
Rykoj, koko, chuj ci w oko, spierdalaj spod mojej góry.
A! Co ty robisz? Jezu! A, ty zapchlony dzieciaku! Y.
Jeszcze pożałujesz tego. Zobaczysz, pożałujesz.
Człowieku, pogódź się z prawdą! Jego nigdy nie było!
Będzie. Magia świąt istnieje.
Nie. Y.
To ty kłamiesz ciągle.
No ale to...
Ty ciągle kłamiesz.
To...
Co ty sobie myślisz?
Po prostu mam dosyć świąt. Święta wszystko się dzieje złego.
Ale mnie to nie interesuje. Nie moja wina. Jeszcze masz szansę naprawić.
Wiesz co? Szansa minęła.
To ty się ciągle mylisz.
Y. Y.
Jeszcze masz szansę.
Nie ma szans. Więcej nie ma szans. Świat to nie jest bajka.
Mogłeś normalnie żyć.
To nie jest jakiś film. Świat to nie film. Nie ma szczęśliwego zakończenia nigdy.
Niszczyłeś moje, moją wioskę,
Twoją wioskę, żeby to była jeszcze twoja wioska.
w której mieszkałem od lat.
Eee.
Ho, ho, ho!
Co ty sobie wyobrażasz?
Czekaj, co, czekaj, czekaj, co? Czekaj, co? A! O!
Mikołaj!
No, widać, że znowu kur... spotykamy.
O co ci... Ja przecież zabiłem cię!
Myślisz, że co, że twoje moce są potężniejsze od moich?
A!
Taki jesteś cwany, a jesteś zwykłym kur... kurwą jebany.
Człowieku, i tak nie powrócisz całego miasta, a do, do swoich pierwotnych stanów.
Człowieku, jedyne co ty potrafisz, to grzebać w dupie swojej i to tylko tyle. I potrafisz moje małym dzieciom, że nie istnieje.
A! Y!
A może ty sam nie istniejesz, co?
Y! Nie.
Rico Coco, Dziwoko. Psz.
To koniec?
Myślę, że tak, no bo to ty jedynie kim on był, to był tylko jakimś śmierdzącym, śmierdzącym dupą siusiaczkiem, który wmawiał dzieciom, że nie istnieje. I chciał tylko sobie wziąć sławę.
Trochę smutno, no ale trudno, ale...
Dla ciebie to jest niby smutne, że chciał, chciał cię oszukać i chciał od ciebie pieniędzy.
A co on, a co on ci chciał, o co on ci chciał zrobić?
Chciał mnie zniszczyć, chciał mnie po prostu zrobić, żeby mnie nikt nie pamiętał.
To słabo.
No mógł być moim pomocnikiem, ale widać skorzystał z mojej propozycji.
Ale popatrz na miasto, ono całe zniszczone i teraz odbudować trzeba będzie.
Wiesz co? Wiesz, że ja jestem świetnym Mikołajem, a więc pokażę ci pstryczek.
Stryczek!
Co ty chcesz zrobić?
Proszę bardzo.
Wow!
Stryczek i naprawione.
Ale super!
Eee,
Dziękuję ci, Mikołaju.
mówi się...
Dziękuję.
Mówi się sp***alej, ale dobra.
No i to jest już prezent. Dziękuję. To to już jest prezent na to. Wypierdalaj w takim razie.
Zumiloda. To jest prezent?
Y, nie, nie, kurde. Dziękuję ci za ten prezent i
Dobra. To dobranoc. Dobra, to ja spadam. Nie.